Dobra, to czy w tym momencie możemy już przejść do przedstawienia postaci neuroatypowych w mediach i kulturze?
Tak. Zaczynając od nas.
Mogę dodać jeszcze jedno
Zaczynając od nas.
<laughs> Zaczynając od nas.
Członkowie Młodych Razem.
Ja właśnie myślę, że nawet, że jeśli już mówimy o tym, że kobiety muszą być bardziej wykwalifikowane do tego, żeby w ogóle być przyjęte do pracy, to ja myślę, że możemy właśnie pogadać o jednej bardzo sławnej kobiecie, która musiała być praktycznie dwa razy tak bardziej zasłużona, aby być w końcu zauważona i traktowana na równi ze swoimi męskimi odpowiednikami, czyli Maria Skłodowska-Curie, która aby uzyskać uznanie w kręgach naukowych, tak naprawdę uzyskała je powiedzmy na w miarę na równi dopiero po uzyskaniu swojej drugiej Nagrody Nobla.
Tak myślałam.
Jest to akurat takie bardzo sławne zdjęcie, którego teraz nie jestem w stanie niestety znaleźć, na którym było wielu bardzo sławnych w tamtym okresie, okresie życia Marii Skłodowskiej-Curie, mężczyzn naukowców. Było to oczywiście spotkanie naukowców, ale jedną kobietą tam była właśnie Maria Skłodowska-Curie. I zaznaczę, że była też ona jedną osobą na tym zdjęciu, a był na tym zdjęciu również Einstein, która miała w obecnym czasie dwie Nagrody Nobla. I yy, więc to też była osoba, która musiała pracować w zasadzie dwa razy tak, jak jej męscy odpowiedni- męskie odpowiedniki, aby dostać swoje uznanie, a Maria Skłodowska-Curie również była osobą neuroatypową.
Ja znalazłam to zdjęcie, mogę wysłać je i pokazać.
O! To myślę, że możemy gdzieś jakoś pokazać albo ewe- ewentualnie e, prześlemy i będzie teraz wyświetlone na <laughs> ekranie zdjęcie,
Tak, tam gdzie, tam gdzie Elian pokazuje rączkami, zrób Elian takie, wiesz, coś takiego.
o którym mówimy. Tutaj jest zdjęcie.
Tam będzie zdjęcie Marii Skłodowskiej-Curie.
Więc y, właśnie Maria Skłodowska-Curie przejawia, przejawia na przykład y, oznaki, y, jeśli się nie mylę, autyzmu. Y, I tak samo jak właśnie, co jest w sumie faktem akurat trochę bardziej znanym, jak jej y, również męski, sławny, y, powiedzmy, kolega po fachu, czyli Einstein, który był osobą bardzo autystyczną. Jest to przejawiane w wielu jego dziennikach, że był on osobą bardzo specyficzną i wtedy jeszcze akurat nie było na to jakiejś konkretnej nazwy, ale no, w dzisiejszych czasach po prostu opisalibyśmy Einsteina jako osobę autystyczną. Akurat jeśli chodzi właśnie o takie postacie historyczne, to myślę, że jest to bardzo ciekawe. Oczywiście mamy też dużo takich jakby współcześnie, jak na przykład aktor Anthony Hopkins w dzisiejszych czasach. Jest to aktor, który grał Hannibala w Milczeniu owiec. On jest osobą autystyczną, jest osobą otwarcie autystyczną i nawet twierdzi on bardzo często, mówił tak wiele razy w wywiadach, że bez swojego autyzmu nie byłby on dobrym aktorem. Więc jest to osoba, która jakby otwarcie mówi o swoim autyzmie i jest z niego dumna.
Ale w ogóle przedstawienia osób neuroatypowych w mediach są też na wielu innych poziomach. Z serii książkowych, które mogę podać, która jest według mnie, jest bardzo bliska ta seria w ogóle mojemu sercu, bo na przykład cała seria Percy Jackson, która, jeśli ktoś nie wie, jest o półbogach, dzieciach bogów greckich, no i o głównym bohaterze, czyli Percym Jacksonie, synu Posejdona. I kanonicznie każde dziecko jakiegoś boga greckiego, każdy półbóg, jest kanonicznie w tej serii osobą neuroatypową. Jest osobą z po pierwsze A D H D i po drugie z dysleksją. Są to w sumie takie cechy, po których trochę też się jakby potem rozpoznaje w tej serii tych półbogów. I jest naprawdę świetne przedstawienie. W ogóle bardzo polecam serię, jeśli ktoś jeszcze tego, jeśli ktoś tego nie czytał za dziecka, albo jest teraz w takim wieku, że chciałby coś takiego przeczytać, albo nie wiem, ma młodszą osobę do polecenia tego, chociaż są to książki, które też spokojnie da się czytać jakby w tym wieku, tylko w jakimś starszym wieku, tylko trzeba mieć tą pamięć, że jest to seria napisana z myślą o dzieciach. Ja bardzo polecam, bo jest to świetne przedstawienie tylko właśnie neuroatypowości i taka normalizacja tej neuroatypowości, w zasadzie nawet wyróżnienie jej, no bo mówię, jest to symbol bycia synem Boga greckiego albo córką Boga greckiego. Jest to też świetne jakby w ogóle książka, jeśli ogólnie odnośnie e, diversity. Jest tam bardzo dużo postaci, e, nie, trust me, nie są to tylko postacie e, białoskóre, nie są tylko mężczyźni. Są postacie kobiece, które odgrywają ważne role na przykład, e, więc bardzo polecam całą serię generalnie.
Ale też jeszcze cofając do dzisiejszych sławnych ludzi, które są w spektrum, to z tego, co właśnie teraz przed sekundą wyczytałam, wybitny argentyński piłkarz Lionel Messi jest zrezygnowany ze spektrum. Tak więc to też nie jest tak, że no, bo sławnych ludzi to nie dotyka. Dotyka. Piłkarzy również. Możesz wrócić do Percy'ego Jacksona, przepraszam.
Ja w sumie nie mam już nic do powiedzenia odnośnie tego, ale uważam to właśnie po prostu bardzo dobrą reprezentację akurat neuroatypowości, konkretnie dla mnie właśnie A D H D w książkach. Szczególnie dla mnie ważne jest po prostu to, że jest to książka dla dzieci i często jakby te media, które jakby mają tę reprezentację neuroatypowości, są jednak kierowane dla osób jakby dojrzalszych, bo wydaje mi się, że wydaje się wtedy, że o te osoby, te osoby dojrzalsze jakby mogą to lepiej zauważyć i mogą to lepiej odnieść do siebie. Ale brakuje często właśnie w książkach dla dzieci tego, że dziecko może przeczytać o czymś i mieć takie, o, ja mam tak samo jak ta postać. I akurat myślę, że właśnie na przykład dużo osób, które zmaga się na przykład z y, dysleksją, a akurat niestety możemy powiedzieć, myślę, że dosyć prosto, że dysleksja, a tym bardziej dyskalkulia, to nie są jakby problemy w ogóle, które są traktowane często w szkołach polskich poważnie. Są to problemy traktowane jako Takie, o no dobra, tam nie, wymyślasz sobie teraz w tym momencie, że nie umiesz czytać albo coś takiego. No u mnie na przykład nawet w mojej szkole bardzo często jakby słyszałem rzeczy takie jak właśnie na przykład, że osoby z dyskalkulią po prostu wymyślają sobie albo po prostu są głupie, bo po prostu nie są w stanie zrozumieć jakby tego, jak funkcjonuje matematyka. I że tam nie ma nic z tym trudnego, tak się nie da w ogóle, żeby nie rozumieć tego. I jako dziecko, czy te, albo jakby chociaż nawet taki jakiś młody nastolatek, czytając coś takiego, mając takie, wow, ta postać ma tak samo jak ja mam całe życie. I ta postać nie dość, że nie jest traktowana przez to gorzej, to jakby jest uważana za normalną, w sensie przez swoich rówieśników jest uważana za po prostu normalną postać. To, to jest tak świetne uczucie po prostu, uczucie tego, że jakby wow, ktoś w końcu jakby nie traktuje mnie jakoś dziwnie, nie traktuje mnie jako wyrzutka totalnego i nie demonizuje tych moich jakby problemów, z którymi się zmagam. No to myślę, że akurat można przejść do jakichś innych reprezentacji, bo akurat najpopularniejszą akurat, no właśnie najpopularniejszą ostatnią formą w ogóle reprezentacji akurat stały się w sumie seriale bardziej.
W serialach.
Niestety wiem, że niestety jakby mamy taki dosyć duży trend tego, że te seriale za, za często niedobrze reprezentują neuroatypowość, a szczególnie autyzm, który jest bardzo często jakby postrzegany w jakichkolwiek mediach.
Chcę powiedzieć tylko o jednym przykładzie, który mamy zresztą wypisany.
Mhm.
Queenie z Heartbreak High to aktorka, która gra postać Queenie, jakby rzeczywiście jest w spektrum. I jakby ona sama publicznie mówi o tym, że jest w spektrum i że jest bardzo szczęśliwa z tego, że miała szansę zagrać jakby rolę postaci, która jest w spektrum. I moim zdaniem dobrze jej to poszło. Biorąc pod uwagę...
Jednocześnie edukuję w internecie na temat osób z autyzmem.
Słucham?
Mówię też, że jest, e, edukuję też w internecie na temat autyzmu.
E, tak, tak. Dlatego właśnie uważam, że pomijając fakt tego, że ona jest w spektrum, to naprawdę bardzo dobrze jej ta rola wyszła i jakby pokaza- tą swoją rolą pokazała jakby rzeczywistość osób w spektrum, moim zdaniem bardziej, niż na przykład jak jest w tym serialu Atypowy, chyba się ten serial nazywa, gdzie w Atypowym to nie do końca dobrze zostało to przedstawione, to właśnie w Heartbreak High aktorka, która grała Queenie, Queenie, moim zdaniem zrobiła dobrą robotę.
No tak. Jakby no w ogóle jest dużo takich seriali, które jakby reklamują się na tym, że jakby o, przedstawiają osobę w spektrum autyzmu i potem jakby osoby w spektrum autyzmu wychodzą i faktycznie mówią cały czas, że no to nie jest przedstawienie osoby w spektrum autyzmu, tylko krzywdzących stereotypów po prostu wciśniętych w jedną postać.
Tak, jakby to właśnie nasila te stereotypy. Tak jak ja ostatnio rozmawiałam też o tym z moim tatą i on sobie zobaczył listę sławnych osób z autyzmem, sławnych kobiet z autyzmem i powiedział, o, znam tą aktorkę i bardzo ją lubię i ona na pewno nie ma autyzmu, tylko udaje.
Tak.
Dlatego, że ona nie może być autyzmu, bo ona jest aktorką, która jest znana.
To jest dobrą aktorką.
No-brainer, jest dobrą aktorką, nie może mieć autyzmu. Ale w ogóle zauważmy też w ogóle, że w sumie w tych jakby reprezentacjach w ogóle w mediach często jest w ogóle reprezentacja tylko jakby strony męskiej, zwłaszcza w tych jakby produkcjach jakby przedstawiających autyzm. I to jest jeszcze do tego tak bardzo szkodliwe, bo właśnie na przykład wydaje mi się, że taką jedną z najpopularniejszych rzeczy, które zawsze się wymienia, jakby o, postać, co ma autyzm, a to jak w The Good Doctor. Yy, to po prostu
Tak, jest super inteligentny i widzi w ogóle w trakcie operacji, widzi całą anatomię człowieka.
tak, i
<coughs> Jakby wszystko.
tak, i jakby nie ma w ogóle żadnego poszanowania dla innych ludzi, bo przecież on nie rozumie po prostu, jak to działa w ogóle, nawet nie próbuje zrozumieć i rani jakby po prostu nie myśli w ogóle nad tym, czy jakby jego słowa w jakikolwiek sposób kogoś zranią, jest takim praktycznie chodzącym, bezuczuciowym robotem, który w pewnych momentach tylko przejawia faktycznie te swoje y, ludzkie fragmenty. I to jest tak strasznie jakby po prostu spłaszczanie postaci z autyzmem po prostu tylko do tych najbardziej stereotypowych rzeczy, jakie istnieją po prostu w osobach autystycznych. I właśnie jeszcze to, to jednak szkodliwe, bo każdy stereotyp jest szkodliwy i szok, pozytywne stereotypy też są szkodliwe. I przedstawianie każdej osoby z A D H D jako właśnie, e, przepraszam, z autyzmem, jako o, osoby niezwykle inteligentne, po prostu, które mają, mogą wszystkiego się nauczyć, po prostu, że e, wiedzą wszystko, są świetne po prostu, bo one mają super mózgi. To jakby to też jest szkodliwy stereotyp, bo potem po spotkaniu takiej osoby, która nie sprosta, nie sprosta jakby tym wymaganiom, czyli rzeczywistość, dużo osób jest po prostu jakby albo krytykowane, że zmyśla swój autyzm, jest po prostu głupia, no bo jak, jak to nie jesteś najinteligentniejszą osobą, jaką znam, no to nie masz autyzmu w takim wypadku. Albo po prostu jakby ten autyzm jest dalej demonizowany, że jakby o, to nawet, nawet nie sprawia, że jakby, nawet nie sprawia, że jesteś mądrą osobą. Wow.
Ja myślę, że może być to mały problem tego, że właśnie nad tymi reprezentacjami, które nie przedstawiają w dobry sposób osób neuroatypowych, często nie pracują żadne osoby neuroatypowe. I wydaje mi się, że to może być trochę jak z tymi obrazkami, tymi starożytnymi obrazkami, gdzie ktoś, ktoś na przykład rysuje ślimaka albo wieloryba i on wygląda, i on ma futro i jakąś mordę psa, dlatego że nikt go nie widział i po prostu słyszał go z opowieści i tak sobie narysował, jak sobie go wyobraził z opowieści czyjejś. I myślę, że to też może być połączone z tym, że badania były przeprowadzane właśnie w ten sposób, że były obserwowane to, w jaki sposób te osoby się prezentowały na tych badaniach z zewnątrz i nie była w ogóle brana pod uwagę perspektywa osób badanych. Tylko obserwacje. I myślę, że to jest po prostu, jak ludzie to słyszą, to to hiperbolizują i, i sobie wyobrażają to właśnie w ten sposób, potem wychodzi z tego taka reprezentacja i ludzie tak myślą, że to tak wygląda.
No też mi się wydaje, że No wydaje mi się, że też duża jakby część tego jest jakby faktem po prostu tego, że przy takich produkcjach po pierwsze nie jest stosowana jakby zasada nic o nas bez nas, czyli jakby nie zatrudnia się po prostu jakby aktorów, którzy są faktycznie albo na spektrum, na spektrum, albo faktycznie są neurotypowi, tylko po prostu zatrudnia się aktorów neurotypowych, którym potem jakby research czasami wydaje mi się po prostu, że wygląda tak. Autyzm, symptomy, lista. Lista, kopiuj, wklej do postaci. I to jest tyle. To jest cały research, jaki jest zrobiony po prostu odnośnie zachowania.
Tak, właśnie o to chodzi.
Że jakby...
Że te osoby w ogóle nie mają, nie ma ich perspektywy w tym, w ich reprezentacji, którą oglądają osoby typowe.
No dokładnie. No i potem jeszcze doświadczamy to, że każda dalej jakby reprezentacja praktycznie jest reprezentacją męską i jest to po prostu tylko powielanie potem tego, że no nawet nie, nawet nie ma reprezentacji jakby kobiet z autyzmem w mediach, no to kobiety nie mogą mieć tego autyzmu, no już przestańcie udawać, że kobiety mogą mieć autyzm, bo to nie jest po prostu prawda. Ja na przykład w telewizji nigdy w życiu nie widziałem telewizji, gdzie jest aktorka i ona ma autyzm, nie widziałem nigdy, a jak widziałem, to pewnie udaje, więc no, no sorry, nie ma po prostu takich rzeczy. Ale no jakby już pomijając moje żarty, no to jakby ten problem re- braku reprezentacji jest ogromny, bo to jest tak jak do każdego, do każdej innej rzeczy wcześniej. Tak jak było wcześniej mówione, że jakby brak na przykład reprezentacji par homoseksualnych w, w mediach powoduje potem jakby represję osób homoseksualnych i powoduje po prostu marginalizowanie osób homoseksualnych, bo nie ma tego zaprzyjaźnienia z tym jakby w tych mediach, bo nie ma tego po prostu jakby pokazania, że ej, takie coś istnieje w świecie naprawdę, to to samo się dzieje, jak nie ma reprezentacji kobiet na spektrum albo kobiet neurotypowych w mediach. Jest to po prostu powielanie tego, że takie coś nie istnieje, bo tego się nigdy nie widzi. I dlatego właśnie po prostu powinno zacząć w końcu być robione jakby więcej albo książek, albo seriali i filmów przede wszystkim, które mają jako, i to podkreślam bardzo, główne bohaterki kobiety w spektrum albo kobiety z jakimikolwiek zaburzeniami jakby psychicznymi. I tak też, żeby to nie było oczywiście demonizowane, tylko jakby faktycznie przedstawione jako dobra reprezentacja, bo ja...
No tak, żeby po prostu nie była przedstawiona albo jedna skrajność za bardzo, albo druga skrajność, że nie do końca, że za mało.
Mhm.
Jakby trzeba się znaleźć gdzieś po środku, a nie jakby popadać właśnie w skrajność i skrajność, że bierze się te wszystkie takie negatywne stereotypy, przedstawia się jakby, demonizuje się właśnie jakby spektrum, czy A D H D, czy właśnie inne jakby neuroatypowości się po prostu demonizuje, bo tak mówi internet i takie podaje przykłady internet.
Tak.
Czy znowu w drugą stronę zbyt się je idealizuje.
Trzeba znaleźć złoty środek i w nim pozostać.
Dokładnie. A ja podkreślam akurat to jeszcze o, o tych jakby głównych postaciach, bo według mnie to nie jest wystarczająco to, że dalej będzie główna postać męska, ale gdzieś tam będzie jakiś tam side charakter, to będzie faktycznie postać żeńska jakby na spektrum na przykład. To nie jest dla mnie wystarczająco. Uważam, że powinniśmy w ogóle odchodzić od tego, że dalej w tych serialach, w większości według mnie przynajmniej, główne postacie to są dalej postaci męskie. Gdzie są seriale, gdzie są główne postacie kobiece? Gdzie są seriale, które skupiają się na tym punkcie widzenia kobiety i które faktycznie jakby traktują jako poważne główne postacie, a nie jakby jako po prostu takie haha, życie z perspektywy kobiety. Wszystko jest różowe, wszystko jest Barbie i malujemy sobie paznokcie i gadamy o chłopakach.
No, są nawet produkcje, które w ogóle nie, nie pokazują kobiet jako ludzi. Jakby kobiety też tak naprawdę nie mają takiej reprezentacji jak mężczyźni, to jest raczej oczywiste, tak, ale w sensie jest na przykład coś takiego jak test lampy i to polega na tym, że sprawdza się, czy ten film by się jakkolwiek zmienił, gdyby postacie żeńskie zostały z- zamienione na seksowne lampy.
No tak.
I wiele filmów zupełnie nie przechodzi tego testu.
<laughs> Okej, jeszcze raz słyszę o tym teście akurat słyszę tylko pierwszy raz.
Bardzo ciekawe. To się nazywa tekst seksownej, test seksownej lampy. Ja to słyszałam tylko po angielsku. Nie wiem, czy to tak się... No, te, <laughs> ale na tym to polega. I jest to dosyć ciekawy fenomen.
No to ja niestety nie pamiętam teraz, jak się nazywa ten test i nie za bardzo mam teraz jak to sprawdzić, pewnie może jak zacznę mówić, to któreś z was się skojarzy. No ale jest ten test jeszcze, wiadomo, do filmów, polegający na tym, że y, dwie postacie kobiece, nazwane, ważne, nazwane, muszą ze sobą rozmawiać i ta rozmowa musi nie opierać się na mężczyznach. I dużo filmów również tego nie przechodzi.
Tak naprawdę <laughs> to się nazywa, zaczekaj, Bechdel Wallace, jak to się czyta, cholera jasna. Mm.
No, test Bechdela w takim wypadku po prostu na, na spolszczony. Dwie postacie kobiece nazwane, ważne, nazwane, muszą rozmawiać ze sobą i ta rozmowa musi nie, nie opierać się na mężczyźnie, nie, nie wspominać o mężczyznach. I to jest też test, którego większość filmów nie przechodzi niestety. No, to w sumie tak trochę doszliśmy praktycznie do końca naszej wypowiedzi w zasadzie. Do końca naszego odcinka z okazji Dnia Kobiet. Myślę, że
<laughs>
ja się bardzo cieszę z tego, co, o czym dzisiaj tutaj porozmawialiśmy. Ja...
I na koniec chcielibyśmy jeszcze Was jakby zaprosić lub polecić stowarzyszenie dla dorosłych z A D H D, które nazywa się attentio. Link do stowarzyszenia na pewno dostaniecie w opisie filmu, ale attentio to jest to stowarzyszenie dla dorosłych z A D H D, działa już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od października.
Serdecznie polecamy, więc tak. I na tym chyba możemy kończyć nasz odcinek. Miło mi się z wami rozmawiało, miło było was tutaj zaprosić.
Nam również.
I tak. Oczywiście zapraszamy ponownie. Więc żegnamy i pa pa.
Pa!
Pa, pa. <laughs>